Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Zbliża się do nas gala K S W pięćdziesiąt trzy, która odbędzie się jedenastego lipca, więc też czas najwyższy, aby wytypować sobie pojedynki tej gali. W ostatnim czasie nie omawiałem poszczególnych zestawień, wiem, że tych filmów bardzo wam brakowało, dziś sobie to troszeczkę nadrobimy, ale powiem szczerze, bardzo liczyłem na pojedynek w wadze ciężkiej, tak? Liczyłem, że tutaj Michał Włodarek powróci, bo już ta waga ciężka kompletnie zdechła. Liczyłem na taki pojedynek ze Stojniciem, nie pogardziłbym też starciem Włodarek-Grabowski, czy nawet rewanżem z Andryszakiem, choć akurat taka walka dla przegranego tego pojedynku byłaby ogromnym ciosem, ale jednak no jakimkolwiek krokiem do przodu. Ostatnie pojedynki wagi ciężkiej to tak naprawdę albo pojedynki, które nie wpływają na daną kategorię, jak na przykład starcie Pudziana z Erkojunem, bo wiadomo, że ani jeden, ani drugi o pas by nie powalczył, albo pojedynki typu Maxweni Silva, które też na tą drabinkę wagi ciężkiej w żaden sposób nie wpłynęły, więc ostatnim ciekawym starciem w tej dywizji był pojedynek Grabowskiego z Bedorfem, z którego też praktycznie nic nie wynikło, bo Damian z walki o pas wypadł, o ten pas teraz nie chce walczyć. Na Ichi czy Delia wygrali, no ale co z tego, jak im się kontrakty pokończyły, więc Filip de Vries tak naprawdę nie ma teraz z kim powalczyć. I tutaj wręcz trzeba byłoby zrobić jakiś eliminator właśnie typu Włodarek-Grabowski. A tutaj podczas tej gali rozwijamy wagę lekką, która jest już świetnie rozwinięta. Są też dwie cenne walki w wadze półśredniej, ale przynajmniej jedno fajne starcie w wadze ciężkiej powinno się tutaj pojawić. Ale konsekwencje tego zobaczymy za dwie, może trzy gale, kiedy K S W przypomni sobie, że mają też wagę ciężką, no a wtedy będzie troszeczkę za późno. Też bardzo czekałem tutaj na starcie Mysiala Bekavac. Myślę, że byłby to pojedynek, który też w pewien sposób rozwinąłby kategorię półciężką. Ale na pewno tutaj cieszy powrót Tomka Drwala, cieszy bardzo pojedynek Mateusza Gamrota z Normanem. Też bardzo fajnie, że K S W konfrontuje Borysa z Marcinem. No a reszta pojedynków to po prostu bardzo dobre zestawienia. Ale tutaj K S W nie popisało się tym, że zabrało jedno zestawienie. Standardowo zawsze było dziewięć walk. Teraz zobaczymy osiem. Nie dość, że trzy gale K S W wypadły, masa zawodników czeka na możliwość walki, no to K S W jeszcze obcina fight card. No ja wiem, że jest to studio, ja wiem, że jest bez publiczności, ale jest pay-per-view i tak naprawdę Tutaj najlepszą opcją byłby taki weekend z K S W, tak jak to robi czasami czy U F C, czy Bellator, dwie gale pod rząd w piątek, sobotę. Na pewno zawodnicy, jak i fani byliby z tego bardzo zadowoleni, z tego typu właśnie wydarzenia. No ale nie jestem zaskoczony, bo K S W nie pierwszy raz tą dziewiątą walkę obcina. No ale jest to dziwne, że tutaj F E N był w stanie dodać dziesiątą walkę, a K S W no jednak uważa się za jedną z najlepszych federacji na świecie i nie jest w stanie zrobić dziewięciu walk, kiedy Bellator czy U F C trzaskają czasami po dwanaście, szesnaście pojedynków na jednej gali. No ale przede wszystkim jest to biznes, więc też trzeba zarobić i też to bardzo dobrze rozumiem. Ale przejdźmy już do milszych rzeczy, czyli do omawiania pojedynków. E, w pierwszej walce w kategorii koguciej zmierzy się tutaj Sebastian Przybysz z nowo zakontraktowanym Jakubem Wikłaczem. Będzie to rewanż pomiędzy tymi panami. Kuba jest na fali sześciu zwycięstw z rzędu, którą rozpoczął właśnie od zwycięstwa z Sebastianem i teraz Sebastian będzie miał możliwość tą serię mu zakończyć. Co ciekawe, obaj walczyli z Dawidem Gralką, Kuba przegrał, Sebastian wygrał bardzo szybciutko. Myślę, że ma to niewielki wpływ na ten właśnie pojedynek, bo jednak po tej porażce z Gralką Kuba pokonał Sebastiana, a Sebastian chwilkę później pokonał Dawida, więc myślę, że panowie są na podobnym poziomie. Wielkim atutem Sebastiana jest silny cios. Kuba znów bardzo fajnie kręci się w parterze, bardzo często poddaje swoich rywali, więc będzie to, myślę, bardzo widowiskowy pojedynek. I też myślę, że z racji ostatniego zwycięstwa faworytem jest Kuba. Ma on bardzo fajną pasę zwycięstw i wydaje mi się, że jest też bardziej poukładanym zawodnikiem. Sebastian na przykład w ostatniej walce mógł walkę zakończyć przed czasem. Tego nie zrobił, a potem sam dostał backfista, który mógł dużo zmienić. Na szczęście nic wielkiego się nie stało. Natomiast no, myślę, że każdy może ten pojedynek wygrać. Jest to bardzo wyrównana walka, ale postawiłbym tutaj na Kubę Wikłacza ponownie przez decyzję. W drugiej walce zobaczymy Michała Pietrzaka z Kamilem Szymuszowskim. Nie wiem, czego spodziewać się po tym pojedynku. Kamil przyzwyczaił nas, że jego starcia nie są najbardziej efektowne, natomiast w walce z Zawadą, Jewtuszką czy Szadzińskim zanudzał, ale wygrywał. Styl walki Pietrzaka raczej na to nie pozwoli, aby Kamil narzucił tutaj swoją grę. Jak na wagę półśrednią, Kamil Szymuszowski jest bardzo duży i to będzie problem dla Michała przy próbie obaleń. Ciężko też będzie go na pewno trafić przez te długie ręce. E, ciężko jest, e, go skończyć przed czasem, o czym przekonało się wielu zawodników. Tak naprawdę w ostatnim czasie tylko udało się to Grześkowi Szulakowskiemu.
Atutem Kamila są po prostu gabaryty, ale brakuje tutaj w jego pojedynkach agresji, brakuje takiej walki. Kamil wchodzi, robi punkty, ale nie każdego zawodnika da się uspać. Zagrożenia w stójce praktycznie nie ma, po próby poddań Kamil też nie idzie. A jeśli będzie chciał sklinczować czy obalić Michała, no to myślę, że Michał za to będzie mu dziękować, bo Pietrzak jest tego typu zawodnikiem, który będzie miał odpowiedź na każdy ruch Kamila. Znamy wielu zawodników, każdy dąży do zwycięstwa, jeden szuka nokautu, inny poddania, a jak walczy Kamil, no to wydaje mi się, że ktoś go zmusza, aby do tej klatki wchodził, bo walczy tak bez życia, jakby za karę. Z początku myślałem, że po prostu tak pojedynek na niego działa, stresuje go i nie może się otworzyć, ale widocznie takim człowiekiem, takim zawodnikiem jest. I jest to trochę dziwne, tak, że decyduje się walczyć z takim nastawieniem, ale ludzie mają różne pomysły, jeden walczy bez życia, inny to komentuje. Ja fanem Kamila nie jestem, oczywiście doceniam jego zwycięstwa, bo wygrywał z dobrymi zawodnikami, ale jego styl walki mi się nie podoba. Myślę, że twardość Kamila sprawi, że zobaczymy taką walkę podobną do starcia Pietrzak-Błeszyński, a moim zdaniem zwycięży ją Michał Pietrzak przez decyzję, ale mam nadzieję, że ta chwilowa rozłąka z K S W sprawi, że Kamil nie będzie chciał za wszelką cenę wygrać, tylko skupi się na tym, aby dać dobrą walkę. Następnie walka w wadze lekkiej. Myślę, że tutaj jest to bardzo ciekawa walka, nie tylko dla kibiców, ale też bardzo ważna walka dla całej dywizji lekkiej. I tutaj myślę, że przede wszystkim zwycięstwo z Szadzińskim przybliży Sowińskiego do walki o pas, no a Gracjanowi daje możliwość szybkiego odbudowania się w oczach fanów. Jeszcze nie tak dawno fani tutaj wskazywali Gracjana jako pretendenta do walki o pas, więc ta walka może mu zabrać bardzo dużo w przypadku przegranej. Myślę, że pod względem doświadczenia, ale też takiego prowadzenia pojedynku, Kornik jest lepszy. On już był mistrzem, on wie, jak robić punkty i tych walk ma dużo, dużo więcej. Był w stanie pokonać Klebera, miał okazję zmierzyć się z McGregorem i myślę, że jest faworytem. Pewnie też tą walkę będzie prowadził na punkty, bo wie, jak to robić. Natomiast ciekawe, jak do tego pojedynku podejdzie Gracjan, czy zmieni swój styl walki, czy nie. Gracjan ma piekielnie mocne uderzenie, to jest jego największy atut i walkę jest w stanie wygrać tak naprawdę w każdym momencie. Pytanie, czy Kornik mu na to pozwoli i czy taki błąd popełni. Na pewno z tak mocno bijącym zawodnikiem Artur już dawno się nie mierzył i tak naprawdę w ostatnich walkach to on był tym zawodnikiem, który stwarzał zagrożenie w stójce.
Kornik jest ze Śląska i to jest też naturalne, że trzymia za tego Karlusa kciuki. Natomiast myślę, że ostatecznie zwycięzcą będzie Gracjan Szadziński przez nokaut w trzeciej rundzie. Zarówno Gracjan, jak i Kornik lubią walkę w stójce, więc myślę, że będzie na co popatrzeć, ale o ile Gracjan będzie w stanie wytrzymać szturm Kornika, tak myślę, że Szadziński jest w stanie pojedynek zakończyć jednym ciosem, a padnie on standardowo pod koniec pojedynku, tak jak to było w starciu z Kazieczką czy Redmontem. Ale myślę, że Gracjan Szadziński jest w stanie tę walkę wygrać, bo czy Anzor, czy Marcin Wrzosek byli w stanie posłać Kornika na deski, fakt w wadze piórkowej, ale myślę, że nawet gdyby połączyć siłę uderzenia Wrzoska z Anzorem, to nie dorówna ona po prostu sile ciosu Szadzińskiego, więc dla mnie faworytem jest Gracjan Szadziński przez nokaut w trzeciej rundzie. Czwarte starcie, ponownie waga lekka, tutaj zobaczymy Romana Szymańskiego i Filipa Pejicia, który będzie zastępować Mateusza Legierskiego. Bardzo fajne zestawienie, tak naprawdę jest to walka, która mogłaby się odbyć w wadze piórkowej. Myślę, że tutaj ten brak zbijania wagi tylko sprawi, że walka będzie ciekawsza. Myślę, że Pejić będzie bardzo mocno zmotywowany, walka z Torresem pokrzyżowała mu plany walki o pas, więc teraz będzie chciał zrobić wszystko, aby wrócić do pozycji pretendenta. Przywitał się z K S W w bardzo dobrym stylu, znokautował Filipa Wolańskiego, z którym przecież Torres poszedł na decyzję, ale wiadomo, że Wolański to też zawodnik, który naruszył Wrzoska, któremu Szymański nie był w stanie nic zrobić. Ja uważam, że jeśli ktoś ma pokonać Parnasa, to będzie to właśnie Daniel Torres, więc fakt, że Pejić wygrał z Wolańskim szybciej niż zrobił to Daniel Torres, bo przecież Torres doszedł z nim do decyzji, pokazuje po prostu, że warto mieć tego chłopaka w swoich szeregach. A tutaj w tym pojedynku zmierzy się Pejić, który, tak jak mówiłem, wygrał szybciej z Wolańskim, ale też Szymański, który pokonał po bardzo bliskiej walce Daniela Torresa. Więc świetne zestawienie, myślę, że może to być najlepszy pojedynek tej gali. Spodziewam się, że tak właśnie będzie. Natomiast myślę, że ta walka będzie miksem pojedynku Torres-Szymański i Pejić-Wolański. Dlatego zobaczymy fajną, efektowną, prawie dwurundową walkę. Będą mocne ciosy, dobre obalenia, ale moim zdaniem pojedynek zakończy się nokautem w drugiej rundzie, a zwycięży Filip Pejić. Romana da się trafić, zrobił to Sebastian Romanowski podczas gali K S W trzydzieści siedem. Zauważcie też, że Roman Szymański przegrał z Parnasem przed czasem, a wszyscy inni zawodnicy dochodzili z nim do decyzji, więc trafić się go da i te ciosy są dla niego największym problemem, a Pejić jest zawodnikiem dobrze bijącym, ale też zawodnikiem, który nie wypuści zwycięstwa z rąk, co widzieliśmy w starciu z twardszym Filipem Wolańskim.
Piąte starcie to konfrontacja mistrzów, czyli starcie podwójnego mistrza Federacji F E N Andrzeja Grzebyka z mistrzem Armia Fight Night Tomaszem Jakubcem. Bardzo ciekawe, elektryzujące zestawienie, myślę, że idealnie zastępuje nam pojedynek z Soldiczem i też wygrany tego pojedynku w stu procentach będzie zasługiwał na walkę o pas. Znamy bardzo dobrze obu zawodników, więc wiemy, że zobaczymy w tej walce kawał dobrego M M A, twardą walkę, każdy będzie chciał wygrać i nikt nie będzie chciał oddać pola rywalowi. Spodziewam się tutaj zaciętej, efektownej, trzyrundowej walki, pełnej zwrotów akcji. Natomiast myślę, że większe doświadczenie i większe obycie z takim byciem na świeczniku sprawi, że Andrzej lepiej się w tym pojedynku odnajdzie, otworzy i zaprezentuje pełen wachlarz swoich możliwości. I stawiam tutaj na zwycięstwo Grzebyka przez decyzję, ale myślę, że Tomasz Jakubiec może być najcięższym rywalem Grzebyka w jego dotychczasowej karierze. Szóstym zestawieniem jest powrót Tomka Drwala. Na powrót Tomka czekam od bardzo dawna. Szkoda, że musieliśmy tyle na niego czekać. Natomiast wiemy, że Tomek miał troszeczkę problemów ze zdrowiem, więc fajnie, że udało się to wszystko zaleczyć. Ja tutaj po Tomku naprawdę spodziewam się konkretnego zamieszania. Nie odbieram jego powrotu jako ostatni rajd i pokazanie się publiczności, tylko myślę, że na tej gali Tomek postawi pierwszy krok w kierunku pasa. Mam nadzieję i wierzę bardzo mocno, że zobaczymy starego, dobrego Tomka Drwala i nie tylko liczę na pojedynek z Mamedem Khalidovem, ale też mam nadzieję, że Tomek będzie tym zawodnikiem, który sprawi, że pas wagi średniej powróci do Polski. A na te wszystkie pytania, które nas dręczą od jakiegoś czasu, odpowie nam po prostu nie tylko zwycięstwo, ale też występ Tomka Drwala. Ja się spodziewam gorillę, którego pamiętamy z gali M M A Attack trzy, który bardzo mocno narusza rywala w stójce i kończy w parterze. Wiadomo, że bitka z Bińkowskim nie jest najlepszą możliwą rzeczą, jaką Tomek może zrobić. No pewnie jest zawodnikiem lepszym, bardziej doświadczonym i utalentowanym w tej stójce, więc może go ogrywać. Tylko trzeba pamiętać, że Łukasz bardzo mocno bije i jego najmocniejszą bronią jest silny cios, więc, y, ja bym po prostu naruszył Łukasza mocnymi ciosami, poszukał obalenia, a następnie poddania przeciwnika. Tomek jest kompletnym zawodnikiem radzącym sobie w każdej płaszczyźnie i myślę, że tutaj powinien poszukać poddania, bo jeśli walka będzie toczyć się w stójce, to pewnie będzie na co popatrzeć, ale zagrożenie też będzie bardzo duże, więc ja tutaj stawiam na Tomka Drwala przez poddanie w pierwszej rundzie. No i co-main event tej gali, moim zdaniem też najgorętsza walka tej gali, czyli starcie byłego mistrza wagi piórkowej Marcina Wrzoska z byłym mistrzem wagi półśredniej Borysem Mańkowskim.
Te starcie już raz sobie omawialiśmy. Moim zdaniem tutaj Borys Mańkowski jest zawodnikiem lepszym, wszechstronniejszym. Marcin na pewno jest twardszym, z lepszą kondycją, więc są to trochę inni zawodnicy. Gdyby była to walka pięciorundowa, no to różnie by się mogło to potoczyć. Natomiast myślę, że ta seria porażek trochę Borysowi pewnie dała do myślenia i przede wszystkim ponownie zmotywowała. Myślę, że Borys dużo stracił trochę na własne życzenie. Te odejście z Ankosu na pewno jest ogromnym ciosem dla jego kariery. I tak jak Asia Jędrzejczyk odczuwa skutki opuszczenia Arachionu, tak też to widać po Borysie. Natomiast z tym, co ma, jest w stanie Marcina pokonać. Przede wszystkim walka z Marcinem to łatwiejsza walka od starcia z Mamedem czy Soldiciem. Wrzosek zawsze walczy tak samo, raczej nie zdarzyło się, aby miał gorszą czy lepszą formę. Mógł się zdarzyć gorszy czy lepszy przeciwnik i od tego po prostu zależała e, jego dyspozycja w danym pojedynku. Ale myślę, że jest po prostu dobrym zawodnikiem, który wywiera presję, który idzie do przodu, który jest bardzo niewygodnym rywalem i którego styl powoduje, że jeśli rywal chce iść w wymiany, to walka jest bardzo ciekawa. Borys pod względem umiejętności stójkowych jest lepszy, ma silny cios, jeśli chce walkę wygrać przez nokaut, to może to zrobić, jeśli pójdzie w parter, to może zawodnika poddać. Pytanie zawsze jest takie, czy da radę kondycyjnie i czy do tego pojedynku jest zmotywowany i przygotowany przede wszystkim psychicznie. U Marcina nie ma z tym problemu, ciężej jest o jakiś nokaut czy poddanie, no ale to samo w przypadku wygranej z nim, ciężko jest go przełamać, więc myślę, że Marcin Wrzosek będzie dużym sprawdzianem dla aktualnej formy Borysa. Ja się spodziewam takiego Borysa, którego pamiętamy z gali K S W trzydzieści siedem, czyli takiego, który rozbija rywala w stójce na pełnym dystansie. Myślę, że Borys jest w stanie Wrzoska nie tylko wypunktować, ale też znokautować. E, pozwoli mu na to jego talent, umiejętności, ale też siła przyniesiona z wagi wyżej. Myślę, że będzie taki moment, w którym Marcin odczuje cios i albo się zatoczy, albo zaliczy deski, ale myślę, że raczej nie uda się Borysowi tego wykończyć i będzie to po prostu bardzo dobra decyzja, po której wygra Borys Mańkowski. Myślę, że będzie to po prostu bardzo ciekawy pojedynek, niezła mucka w stójce i na pewno jest to świetne zestawienie, więc cieszę się bardzo, że będziemy mieli możliwość go zobaczyć. I walka wieczoru, Mateusz Gamrot versus Norman Parke. Jest to trzecie podejście, ale też walka z dużym bagażem, bo panowie powalczą o pas, czyli o bycie królem w wadze lekkiej. Gamer nie tylko będzie bronił pasa, ale też musi bronić się przed porażką, która przekreśli mu marzenia o U F C. A nie będzie łatwo, bo Norman był tak naprawdę jego najtrudniejszym przeciwnikiem. Można powiedzieć, że w drugiej walce, kiedy tutaj Mateusz skupił się na walce w stójce, no to już ta walka szła pod jego dyktando, ale też musimy pamiętać, że będzie tutaj zupełnie inna sytuacja, bo o ile w dwóch poprzednich walkach Norman nie zasługiwał na walkę z Gamrotem, bo nic w K S W nie wygrał, tak teraz stał się w końcu pretendentem, zdobył pas tymczasowy i w czasie, kiedy Gamer zrobił sobie przerwę, Norman wygrał trzy walki i odbudował swoją pozycję. Ale przede wszystkim teraz w narożniku Normana stanie człowiek, który doprowadził Gamrota na szczyt, czyli Andrzej Kościelski, który zna Mateusza, jego mocne, ale też słabe strony, więc myślę, że tutaj aktualnie dla Gamrota będzie to najcięższa walka w karierze, bo nie tylko Mateusz będzie musiał się zmierzyć z Normanem i jego umiejętnościami, ale też presją, którą wywarł na nim Norman, przechodząc do Ankosu i trenując pod okiem jego byłego trenera. Więc ciekawe wyzwanie przed Gamrotem, myślę, że o trudniejszą walkę w tym momencie byłoby bardzo ciężko i myślę, że zobaczymy twardą pięciorundową walkę. Nie wiem, czy porwie ona kibiców, bo w ich pierwszym starciu szału nie było, powtórki z drugiej walki też raczej bym się nie spodziewał. Myślę, że tutaj Norman po prostu wyciągnął odpowiednie wnioski z tych swoich nieudanych walk i tutaj bardziej bym się spodziewał takiego miksu tych dwóch walk, więc momentami pewnie będzie bardzo ciekawie i myślę, że będą to te końcowe rundy, czwarta, piąta, ale myślę, że przez większość pojedynku będą szachy i nikt raczej nie będzie chciał ryzykować. Myślę, że też panowie skupią się po prostu na tym, aby wyjść zwycięsko za wszelką cenę, niż dać efektowną walkę. Bo wiadomo, że czwartego starcia raczej nie będzie, ale też zarówno Gamer będzie chciał udowodnić swojemu byłemu trenerowi, jak i Normanowi, że jest dobry sam z siebie i trener za niego nie powalczy, ale też Norman ma tutaj szansę pokonać swojego arcywroga, no i nie wierzę, że będzie popełniał jakieś głupie błędy, tylko zrobi to, co robił w swoich ostatnich walkach, czyli skupi się na po prostu wykorzystaniu swoich najmocniejszych stron. Ja myślę, że będzie to bardzo trudna walka dla obu zawodników, ale Gamrot powinien sobie poradzić, więc stawiam tutaj na jego zwycięstwo przez decyzję. Ale nie obiecywałbym sobie po tym pojedynku najlepszej walki w K S W, choć bardzo bym chciał, aby była to właśnie powtórka z gali K S W czterdzieści, ale tak jak mówię, momentami tak może być, a w bitkę pójdzie ten, który walkę będzie przegrywać. A jak wy typujecie poszczególne pojedynki i na jaki najbardziej czekacie? Komentarze do waszej dyspozycji, a ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!